To jest moja dziewczyna Ania. Ania zostawia mnie samego w domu na dwadzieścia cztery godziny.
Kitek, ja się wyprowadzę.
A to jestem ja, który zostaje w domu sam przez dwadzieścia cztery godziny.
Pomocy.
Też tu jestem. Ania zakazała mi wielu rzeczy.
Kitek, jak mnie nie będzie, nie wolno ci wchodzić do mojego pokoju. Obiad masz w lodówce, więc nie kupuj żadnych przekąsek. Masz już swój pokój, więc nie znoś tu pluszaków. Zakaz dotykania moich kubków, patelni, mojego miejsca, szafek, obrazów, kubków, przycisku i krasnala.
No weź, krasnala!
A co najważniejsze, cały dzień montuj film na jutro. Pa!
No to co ja w takim razie mam robić? Tak widzowie, tak jak poprosiła Muffinka, będziemy cały dzień pracować. Nie, no bez przesady. Nie będziemy tracić czasu na takie nudy. Wydaje mi się, że dobrym pomysłem na początek jest kupienie przekąsek. Dobra, pora się ubrać. Pamiętaj, nie kupuj żadnych słodyczy. Wróciłem! A no tak, nikogo nie ma w domu. Żadnych słodyczy, żadnych słod... Popcorn! Kiedy ja go wziąłem? Prażynki! Talarki! No nie, to już przesada. Co ja teraz z tym wszystkim zrobię? Hmm, w sumie może to zjem po prostu. Żeby Ania się nie dowiedziała. Oj, widzowie, to będzie ciekawy dzień. Mam pomysł, weźmiemy miskę, której zawsze Ania zakazuje mi dotykać. Ciekawe po co te uszy. Zrobimy zupę. O, mam pomysł, weźmiemy miseczki Ani, to jest dobry pomysł. Mam nadzieję, że nie będzie zła. Hmm, popcorn. Do fula! Nie, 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 nie rozsypuj się. Stypsy! No nie! Ktoś to będzie musiał sprzątnąć. Mm, mm, mm. Powiem wam, że razem smakuje to naprawdę dobrze. Dołożymy do tego talarki. Wiem, widzowie, zamówimy pizzę. Mm, Tuksuj, co ty tu robisz? Tak sam. Mm. Słuchaj, mam pomysł, może zrobimy imprezę z pluszakami. To jest pomysł. Mm. Gdzie was tu usadzić? Na kanapie. A ty siądziesz tutaj. Mm. Jak ja was wszystkich stąd przeniosę? A nie możemy przejść imprezą tutaj? A jeżeli widzowie chcecie wiedzieć, co się zmieniło w moim pokoju, to zapraszam was właśnie na ten odcinek. Mm. Skoro tutaj ten miesiąc, ten rok się jeszcze nie zaczął, to później sugeruję, że musimy dzisiaj zamówić lody, ciastko, lody, lody, cukierek, ciastko i coś takiego. Bo jak byłby na przykład, to byśmy musieli tutaj arbuza zamówić. Uuu, co to jest? A, naklejki. Ciekawe, co skrywa Muffinka w swoim... Nie, Kitek, nie obiecałeś, że tam nie wejdziesz. Jestem ciekawy, dlaczego Muffinka zabroniła mi wchodzić do jej pokoju? Przecież nigdy nie było takiego problemu. Pewnie coś ukrywa. Dobra, wydaje mi się, że nie będzie tak zła. Co to jest? Ej, widzowie, tego tu nie było. Czy to jest jakaś tajemnicza paczka muffin? Dlatego nie mogłem tu wchodzić. Ciekawe, co w niej... Nie wolno tego otwierać. Kitek, nie wolno tego otwierać. Dobra, otworzymy. <laughs> Nożyczki! Największy wróg dobrej zabawy. Co? Nieważne! Słuchajcie, musimy gdzieś to otworzyć, bo wydaje mi się, że tam jest coś naprawdę mega ciekawego. Hmm, co to może być, widzowie? Mam nadzieję, że ktoś z was się już domyślił. Otworzymy to tak, żeby może nie było widać, że już to otwierałem. Tylko będzie ciężko, bo tu jest taśma. Czy ja mam taśmę, żeby to zakleić?
Ups, no chyba sobie żartujecie. To jest pudełko w pudełku. Czy Muffinka robi sobie ze mnie żarty? Serio, pudełko w pudełku. I mamy to! Serio? Po raz trzeci otwieramy pudełko! Jej! A w nim jest! Znalazłem to! Czy to? Herbatka z muffinką. I ładne. Czekaj. Mam dwie! Dobra, widzowie, mamy troszeczkę inny problem, bo nie wiem, jak to zapakować z powrotem, żeby Ania się nie skapnęła. Hmm. A może to schowiemy? Wydaje mi się, że zapomni o tym. Panie. <laughs> Dotknąłem go. Mam pomysł. Bitwa na śnieżki to jest pomysł. Tylko żeby krasnal nie spadł. Mocny zawodnik! U, u, a, ała! Ostatnie dwie śnieżki i to jest wielki pojedynek. Ja kontra widzowie. Ła! Hmm, czy to są laski cukrowe Ani? Nie pozwalam ich dotykać. To jest dobry moment, żeby jej je schować. <laughs> Albo zjeść. Że niby co? Że niby ja mam nie zamawiać więcej pluszaków, rozumiecie to? Muffinka powiedziała, wyjeżdżam, nie zamawiaj pluszaków. Co prawda przyszedł wcześniej, ale ona o nim nie wie. Zobaczcie, co to jest! Słuchajcie, bo to jest też fenomen, ponieważ musicie to zrozumieć. To jest Pusheen. To jest Pusheen, tak? Czekajcie, czekajcie. A to nie! Jest Hello Kitty. Pusheen, Hello Kitty, Pusheen, Hello Kitty, Hello Kitty, Pusheen, Pusheen. Nie, to jest Hello Kitty. Napiszcie w komentarzu, czy jesteście w team Hello Kitty, czy może jednak Pusheen. O tak, to jest moje nowe scrunchie, widzowie. Ej. Jo! Widzowie, mamy problem, ręka mi nie chce z tego wyjść, no. A nie chcę tego rozwalić. I poważnie mówię, to nie jest śmieszne. O, jeju, udało się. Pora tu posprzątać. Nie, dobra, nie, bez przesady, nie przesadzajmy, nikogo nie ma w domu. Ej, właśnie, widzowie, pamiętajcie o tym, że u mnie na kanale są odcinki z Robloxa w sobotę i... Ojajajaj, rozlało się! Co, Krzyś? Dawaj ścierkę! <laughs> Dobra, dobra, już nie pękaj.
Pomocy.
Nie będziemy wycierać tobą. Będziemy prawdziwą szmatkę.
Uciekam stąd.
Poczekaj, poczekaj, ej, ej, ej! Tak jak wiecie, widzowie, Muffinka kupiła sobie fotel do mojego pokoju, rozumiecie? To wstawiła sobie fotel do mojego pokoju i powiedziała mi, że nie mogę na nim siedzieć. I jeszcze na nim nie siedziałem, to jest pierwsze wrażenie. Uuu, ej, ej, fajny jest. Wiem, zamienimy go z moim. To jest dobre. Jest milutki w dotyku, fajny jest, fajniutki. <gasps> Pusheen może na nim też siedzieć. Pusheen, chcesz zejść z góry na dół? Zamówiłbym pizzę, ale problem jest taki, że Muffinka zabrała mi wszystkie pieniądze. <gasps> Świniacy, ty masz jakieś... Mm, kupujemy pizzę. Ty świnia, ile ty masz kasy? Ej, naprawdę, to jest zdyszka. Patrzcie, zdyszka tu będzie lekko. Prawie zepsułem świnię. Ach, jest dobra, działa, naprawiona. Dlaczego ta świnia ma na pupci naszą naklejkę? Co prawda, widzowie, powiem wam tak szczerze, mieliśmy pracować, znaczy montować, ale Muffinka powiedziała mi, że chyba nie muszę, jakoś tak. I zobaczcie, co tu się dzieje, to jest Muffinka u mnie w fabryce zabawek i śpi. Tak właśnie zachowuje się Muffinka, więc trzeba jej z patelni. No, pracujemy, Muffinka, nieładnie tak. Ej, tu jest coś za Robuxy! Uuu, hmm, nie mam Robuxów. Mam pomysł, może doładujemy. Widzimy się później, co?
Zgłodniałem. Ojeju, zupa! Eee, wiecie co? To jest lepszy pomysł. Ja to się w sumie zastanawiam, widzowie, jaką wy czekoladę lubicie? Biała, gorzka czy mleczna? Ja zdecydowanie karmelowa. Karmelowa jest super, z orzeszkami. No, pyszna. Muffinka zabrania mi jeść tyle słodyczy, więc nadrabiam, jak jej nie ma. A pushinologii pouczę się później. To chyba jest wąs. A to co to? Włos. Czy to są włosy? Wiecie co? Chyba miałem podpisać autografy dla widzów. Muffinka się już podpisała, ale dobra, to zrobimy. Zrobimy, bo widz musi być zadowolony. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, ile czasu zajmuje taka mała kupeczka. Naprawdę, ich jest tu bardzo dużo. A Muffinka ma jeszcze więcej w pudełku. Myk, tada, tada. Okej, autografy dajemy do naszego, jak to się nazywa? Kubki, czy jakoś tak? Tajny pojemniczek! Zobaczcie, co tu się kryje. Tu już podpisałem, tu podpisałem, tu też, tu też, tu też. O, tu jest Muffinka, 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 Kitek i Muffinka. Tak, dużo autografów. A my już ostatnio wysłaliśmy aż trzy pudełka! Ale bardzo wam dziękujemy za to, że nas wspieracie i zamawiacie rzeczy z naszego sklepu. Jesteście kochani. Cupsuś jest największym kozakiem, ponieważ tak, ma kocyk, a sam będzie mi robić za poduszkę. No i sztosik. Idziemy spać! Ojej, jak nitka. A, trzeba, trzeba sobie nastawić budzik, żeby posprzątać, zanim Muffinka wróci.
Wróciłam, Kitek, tęskniłeś?
Muffinka? O nie!
Czemu drzwi do mojego pokoju są otwarte?
Eee, Muffinka, no bo wiesz...
Ruszałeś paczkę, którą tam miałam?
Nie otwierałem, to Pusin był!
Kitek? Czemu tu jest tak brudno, Kitek? Mojego obiadku nie zjadłaś? Ja ci zupkę zrobiłam.
Ehm, to też nie ja, to na pewno pluszaki zamówiły. Nie dam się w to wrobić! Ehm, ja się teraz wyprowadzam. To jest moja dziewczyna Ania. Ciekawe, po co te uszy? <laughs> Czy ja mam naprawdę wsypać to do garnka? Nie no!